Dobra, dziadek, zasiałem pole kukurydzą, trawa jest skoszona i czeka tylko na zebranie.
No i pięknie, tylko żebyśmy zdążyli przed deszczem. Zadzwoń do Franka, może ci pomoże.
Przecież on już mi pomagał i nawet traktorem nie umie jeździć. Znowu mam go zatrudniać?
Oj, daj chłopu szansę. Może się czegoś nauczył. Przynajmniej po mojej łące już wie, jak nie jechać.
No dobra, jak ci tak zależy, to go wezmę, ale jak przez niego nie zdążymy, to nie miej do mnie pretensji. Dobra, lecę, zaraz będzie lało.
Powodzenia, młody.
Chociaż w sumie tak patrzę w niebo i zastanawiam się, z czego to miałoby lać, no ale dobra, skoro są chmury, to za chwilę będzie deszcz. Prognoza pogody mówi jasno, padać będzie wkrótce. Zacznijmy w takim razie od tego, co polecił nam dziadek. Więc pójdę teraz do jakiegoś traktora, no i będziemy musieli w takim razie zająć się zgrabianiem tej trawy. Gdzie te traktory wczoraj tutaj zostawiłem? No właśnie, pierwszy traktor mamy tutaj i to jest John Deere trzydzieści sześć pięćdziesiąt. To jest John Deere, który na pewno zostanie wykorzystany przez pana Franka. Kurczę, ja już się normalnie zaczynam bać, czy on sobie dzisiaj poradzi z tym wszystkim, czy niekoniecznie, no bo przecież on ostatnio tutaj ewidentnie nie ogarniał. No ale dobrze, dajmy mu w takim razie szansę numer dwa. Najpierw to ja sobie muszę zaparkować cały ten sprzęt gdzieś tutaj. W ogóle będzie miejsce? W wiacie jakieś? No średnio. Może jakoś sobie tutaj wycofam. Może się uda. Czekajcie, ja wiem jak tu wycofać. Przecież to trzeba opuścić. Aha, nie, nie mogę opuścić, bo trzeba go najpierw rozłożyć. Nie, no to bez sensu. Nie będę tutaj wjeżdżał, bo potem znowu nie wyjadę i tyle będzie, jak ten siewnik trzeba, słuchajcie, rozłożyć, żeby można go było odczepić. Ja wiem, co zrobię. Ja go zostawię tutaj z tyłu po prostu za zagrodą. O, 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 tu, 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 tu jest doskonałe miejsce, żeby to postawić. Tu sobie zostawimy maszynę na razie, może jej nie doleję, może zdążymy. Dobra, odczepimy sobie. A teraz szybko zrobimy to samo ze zbiornikiem z przodu. Tutaj są świnki, pokazywałem wam w poprzednim odcinku, że dziadek o nie bardzo dobrze dbał, więc oczywiście też będziemy musieli się tym zająć, ale dopiero za jakiś czas. Teraz powstaje pytanie, gdzie jest zgrabiarka, bo w sumie tam jeszcze mamy traktor z kosiarką, ale o tym za chwileczkę. Gdzieś tu na pewno zgrabiarka być musi, chyba właśnie ją widzę. Zgrabiarka marki Samasz, polska siła, polska moc, polska marka, polska firma, proszę bardzo. Zgrabiareczka marki Samasz, bardzo fajny model. Mam tylko nadzieję, że ten John Deere sobie z tym poradzi, bo w sumie znowu nie sprawdziłem, jaką moc ma ten ciągnik i jaka moc jest wymagana do obsługi tego sprzętu. No ale może nie będzie tak tragicznie. Podobno mam znowu zatrudnić pana Franka, ale ja się boję, że on znowu tutaj odfarminguje jakąś manianę, bo przecież ten pan Franek ewidentnie nawet jeździć nie umie. Ostatnio to tutaj jakieś jaja były, bo nie był w stanie przejechać właśnie obok tej zagrody. No ale trudno, damy mu w takim razie szansę numer dwa i zobaczymy, co będzie. Zgrabiarka się rozkłada. Panie Franku, traktor jest gotowy. Proszę wsiadać, proszę jechać i oczywiście pięknie mi tutaj to wszystko zgrabić. Natomiast ja szybciutko zostawiam tutaj pana Franka i pójdę od razu po drugi traktor. Tu jest przyczepka, tą przyczepkę za chwilę będziemy wykorzystywać. Natomiast oczywiście tu jest jeszcze drugi traktor z naszymi kosiarkami. To pewnie doskonale pamiętacie z poprzedniego odcinka, więc ja sobie tutaj wsiądę.
Okej, podniesiemy to, może nawet złożymy te kosiarki, może tak będzie, wiecie co, prościej. A czemu to mi się opuściła ta z tyłu? Przecież ja chciałem ją złożyć. Bez sensu. Dobra, składamy kosiarkę. Przednia kosiarka też jest złożona, ale nie wiedzieć czemu nie jest podniesiona. Dziwna sprawa. No i jak tam sobie Franek jedzie? Jedzie ten Franek czy nie? Gdzie on jest w ogóle? Halo? Aha. Aha, on tu jest. O mamma mia, to będzie droga przez mękę z nim. Patrzcie, co on robi. On zaczął tu cofać. On chce normalnie przestawić w tym momencie zagrodę dziadka. No przecież jak dziadek to zobaczy, to na zawał mi tutaj zejdzie. A on podobno do szpitala powinien jechać na jakąś operację, a on zaraz zejdzie na zawał. Nie no, bez jaj. Panie Franku, co pan robisz? Przecież tu nie ma miejsca, tu się nie cofa, tu nie ma już normalnego pola. Co ten gość robi? Nie mam pojęcia. Wiecie co? Każę mu w takim razie pojechać inaczej. Zrobimy to w ten sposób. Tutaj w ten sposób, góra, dół, ok. No i panie Franku, jak mi teraz pojedziesz pan do kitu, to naprawdę cię zwolnię i nie będę cię zatrudniał ponownie, a dziadkowi powiem, żeby przypadkiem nigdy więcej do ciebie nie dzwonił, bo tak nie może być. Ten gość tutaj ewidentnie nie ogarnia. No gdzie cofać mi w zagrodę? No przecież on mi pognie maszynę, on mi ją po prostu poniszczy. Tak być nie może. Więc zrobimy sobie w takim razie podejście numer dwa. Panie Franku, to jest twoja ostatnia szansa. Proszę, przyjechał Franek i mam nadzieję, że teraz będzie tutaj pięknie wszystko robił, ale jak teraz znowu odwali manianę, to ja naprawdę go stąd wywalę i powiem dziadkowi, co o nim myślę. Dobrze, idziemy w takim razie do naszego drugiego ciągnika. Muszę szybciutko przebiec się przez pole teraz. Zobaczmy w międzyczasie, co ten Franek tam robi. O, jedzie, jedzie, słuchajcie. To jest akurat dobra wiadomość, że on tutaj ruszył. No to co, to Franek niech sobie jeździ po polu, a my w takim razie pojedziemy teraz na gospodarstwo. Odstawimy sobie szybko te kosiarki, bo będę potrzebował skorzystać z tamtej przyczepki, która jest z tyłu. Natomiast przyczepka, natomiast ta kosiarka nie będzie mi w tej chwili potrzebna. Więc zostawimy sobie to w tym samym miejscu, w którym dziadek kiedyś to ustawił, czyli tak jak wziąłem stąd, tak tutaj po prostu zaparkuję. Przednia kosiarka najpierw, teraz będzie trzeba tutaj zawrócić, ale kurczę, mam wrażenie, że średnica zawracania tego Deutz-Fahra jakaś taka wielka nie jest. No nic, narzekać na Deutz-Fahra to nie wolno, bo ten Deutz-Fahr to jest naprawdę świetna maszyna, chyba najlepsza we wsi tutaj w ogóle w okolicy. Chociaż w sumie jeden rolnik to sobie kupił takiego, wiecie co, Masejka niedawno, ale to na kredyt, to to się nie liczy, bo to wziął po prostu na kredyt, czy tam w leasing, nie wiem, ale efekt był taki, że no, no była to maszyna taka duża, bo tam dwieście sześćdziesiąt koni chyba, to sąsiad dziadek mi opowiadał kiedyś tam wcześniej, że sobie przyjechał tutaj taki, taką maszyną kiedyś, podobno do kościoła nawet nią pojechał, bo gość nie ma samochodu normalnie, no więc sobie traktor wziął i pojechał. No ciekawy, ciekawy sposób jazdy. W każdym razie my teraz pojedziemy, mam nadzieję, że Franek tutaj ogarnie co trzeba, no radzi sobie na razie chłopak, dobrze, tam i z powrotem przejechał, nie ma tragedii. No to my sobie teraz tutaj ładnie ogarniemy całą resztę. Dobra, opuszczamy, opuszczamy to, włączamy podbierak i jedziemy, słuchajcie. szesnaście tysięcy sto litrów, tyle tutaj możemy załadować trawy do naszej przyczepki. No i teraz wygląda na to, że pan Franek wreszcie się ogarnął i zacznie jeździć tam i z powrotem. Jestem tylko bardzo ciekawy, co zrobi na koniec, bo nie uwierzę w to, że on po prostu objedzie teraz całe to pole i nic złego tutaj nie zrobi. On na pewno gdzieś się zablokuje, bo ja mam wrażenie, że ten gość jest po prostu pod wpływem.
On jeździ tak, jakby normalnie przed robotą wypił dwa piwa. Czasami odnoszę takie wrażenie, że w ogóle nie potrafi tutaj trzymać jakiegoś normalnego kursu, no ale trudno, no jeżeli taki jest gość, jeżeli takiego wybrał tutaj dziadek, to co ja mu zrobię? No mam nadzieję, że nic jakiegoś dziwnego nam tutaj nie odwali. Pojadę sobie teraz dalej, bo po prostu mniej czasu poświęcę na zawracanie, tym bardziej, że nawet jakbym go dogonił, to zaraz będę musiał się przecież rozładować, bo już mam naprawdę dużo trawy. No muszę wam powiedzieć, że dziadek naprawdę dbał o tą łąkę. Nie wiem, co on jej tutaj zrobił, ale naprawdę ta łąka daje bardzo fajne plony. No popatrzcie, ile tej trawy już mam. Już jest szesnaście tysięcy sto litrów. No to jest bardzo dobra wiadomość. Teraz sobie tutaj podjadę. Kozy i owce będą miały co jeść. Tutaj trzeba troszkę... Oj, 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 jakby to dziadek widział, to prawdopodobnie już bym nie zaczął tutaj gonić z jakimś kijem albo czymś innym, bo zahaczyłem mu o oborę. Oj, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Tak się nie robi. Teraz tylko tutaj cofnąć i wyładować całą tą trawę. Mam nadzieję, że bez problemu się to uda. Chyba się powinno udać. Dobra, mamy możliwość wyładunku. Jak pewnie wiecie, nie każda zagroda przyjmuje belę i nie każda zagroda przyjmuje trawę z takiej oto przyczepki. Chodźmy zobaczyć teraz, jak wygląda sytuacja właśnie u owiec. Jak wygląda sytuacja, no krowy to tam, nie, czekajcie, krów tutaj nie ma. Kury wszystkie ok, świnie raczej też ok, natomiast sytuacja tutaj ze zwierzętami, konkretnie tutaj mamy owce i kozy, no wygląda sytuacja nie najgorzej. Dobrze, jedziemy w takim razie teraz drugi raz. Mam nadzieję, że w międzyczasie tutaj ten gość jeszcze troszeczkę nam pojeździ. Gdzie ja tutaj zakończyłem? A, tu zakończyłem pracę. Dobrze, to teraz sobie tu pojadę. Opuszczamy podbierak i jedziemy. No, jak widać, ta zgrabiarka marki Samasz bardzo dobrze się tutaj e, sprawuje. No, natomiast nie mogę tego powiedzieć o naszym gościu. On tam teraz robi jakąś nawrotkę, ale jest niebezpiecznie blisko tej zagrody dla owiec. Ja się boję, że za chwilę to tutaj jakieś jaja znowu będą. No, ale dobra, nie będę uprzedzał faktów. Zrobimy sobie... O ja cię, jak to zawraca, jak to zawraca. Myślałem, że to naprawdę będzie w stanie zawrócić troszkę szybciej, a tu się okazuje, że nie. No trudno, w takim razie będę musiał po prostu jakoś ogarnąć zawracanie. No i jestem bardzo ciekawy, co teraz zrobi pan Franek, bo zobaczcie, on jedzie bardzo blisko, właściwie zaraz pojedzie, bardzo blisko zagrody dla zwierząt. Ja jestem przekonany, że on o nią zahaczy, że on nie będzie w stanie tutaj po prostu jechać w taki sposób, żeby ją ominąć. Także będziemy to obserwować, bo jak on tutaj w nią wjedzie, to ja wiem, że w takim razie dziadek na pewno nie będzie zadowolony. Dobra, ja sobie rozładuję teraz trawę po raz kolejny. Ej, słuchajcie, on się tutaj jakoś zatrzymał. Tego się nie spodziewałem. Czyżby normalnie Franek jakoś ogarnął to wszystko? Kurde, dziwna sprawa. Naprawdę wydawało mi się, że ten gość je- będzie jeździł jakoś dziwnie, no ale może to jest jakiś wypadek przy pracy. Zaraz będziemy patrzeć, co gość zrobi dalej. W każdym razie my możemy jechać teraz po kolejną porcję trawy, no bo jak widać, jeszcze jej tutaj troszeczkę zostało. No kurde, nawet się mijam teraz z tym Frankiem i jestem bardzo ciekawy, co on będzie dalej robił, bo przyznam szczerze, teraz to zaczął mnie normalnie zaskakiwać. Robi swoją robotę od początku do końca tak jak należy, aż to jest dziwne, aż to jest podejrzane. Przecież on ostatnio nie potrafił tak naprawdę pojechać i skręcić. Czyżby wytrzeźwiał trzydzieści sekund, jak wsiadł do traktora, gdy powiedziałem mu, że to jest ostatnia szansa? Kurczę, nie wiem, ale ewidentnie tutaj teraz się po prostu ogarnął i mam nadzieję, że tak będzie do samego końca.
Dobra, cofam połowę dobrych rzeczy, które powiedziałem dzisiaj o panu Franku. On faktycznie jeździ, jakby wypił dwa piwa. To jest jakaś paranoja. Patrzcie, co ten gość mi tutaj robi. Patrzcie, co on zrobił. On wjechał w tym momencie normalnie na moją zagrodę. On wjechał w płot i jeszcze próbuje jechać. Nie no, bez przesady. Przecież ja go stąd teraz wyrzucę. I nawet nie tyle ja będę musiał to zrobić, co przecież dziadek zrobi pewnie dokładnie to samo. No przecież czegoś takiego to ja się tutaj nie spodziewałem. I jeszcze dajmy mu szansę w takim razie ostatnią z ostatnich na wyjechanie, bo jak nie wyjedzie, to zaraz ja wyjadę, ale tym gościem po prostu gdzieś daleko zaczął mnie denerwować, zaczął mnie irytować i jeszcze dodatkowo wjechał w płot. No czegoś takiego to się naprawdę tutaj po prostu nie spodziewałem. Wszystko wskazuje na to, że po prostu całą robotę do samego końca będę musiał zrobić sam, ale przynajmniej tyle, że tam i z powrotem, jak było prosto, to był w stanie tutaj po prostu przejechać. Dobra, w takim razie ja sobie teraz tutaj będę musiał przejechać jeszcze ten jeden pokos, no bo mimo wszystko nie ma innej możliwości. Zaraz to pewnie zacznie padać, jeszcze do dziadka będę musiał pojechać, powiedzieć mu, że wszystko jest gotowe, o ile oczywiście zdążę przed deszczem, bo jak zaraz zacznie lać, to może być nieciekawie. Tyle, że tak, ten gość ewidentnie już stąd nie wyjedzie. Ja mam w tej chwili siedemdziesiąt pięć procent w przyczepce. Myślę, że pojadę się rozładować w takim razie. Myślę, że nie ma co tutaj po prostu marudzić. Zatrzymam się na chwilę, rozładuję się, a w międzyczasie po prostu przeskoczę do drugiego ciągnika. Dobra, to niech się rozładowuje, a sam teraz próbuję podejść do gościa. Kurde, normalnie szkoda, że nie mam tutaj jakiegoś kija baseballowego, bo bym pogonił tego pracownika szybciej niż on tu przyjechał. No i teraz powstaje pytanie, co ja mam zrobić w tej sytuacji? W tej sytuacji kierujący traktorem powinien dostać skrzydeł. To powinno być pytanie na prawo jazdy normalnie. Przecież ja nie jestem w stanie... Ej, wyjechałem, kurde, wyjechałem. No i dobrze, całe szczęście, że wyjechałem. Jak ten pracownik tutaj wjechał, nie wiem, natomiast ewidentnie ten gość miał jakiś ze sobą problem. Dobrze, w takim razie wsiądziemy sobie teraz do tego John Deere'a i po prostu przejadę tam i z powrotem, zgrabię tej trawy odrobinę, żeby po prostu wszystko było ogarnięte. Kurczę, nawet nie chce mi się tutaj wracać, już bez przesady. Tej trawy jak troszkę się zmarnuje, to nic się nie stanie, bo oczywiście pamiętajcie, że ta trawa to w farmingu, no to, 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 to ona będzie sobie tutaj po prostu siedzieć, a owce i tak będą nakarmione. I tak już dziadek powinien być zadowolony, bo przecież bardzo duża ilość tej trawy wylądowała u naszych zwierząt, więc przejadę sobie jedno tutaj uwrocie. No swoją drogą w prawdziwym życiu, jakbym sobie zostawił taką trawę na polu, to ona by mi po prostu zgniła. Najpierw by uschła prawdopodobnie, a potem by zgniła. No ale dobrze, to jest oczywiście tylko farming. Robimy tutaj delikatny zakręt. W ogóle mam wrażenie, że tutaj... A nie, może się uda to zgrabić. Patrzcie, udaje się to zgrabić, czy nie? Nie, nie udaje się. Jednak jest troszeczkę zbyt szeroko, ale tak jak sobie kamerę ustawiłem teraz w ten sposób, to miałem wrażenie po prostu, że... No wszystko się zgrabia, ale to tylko jest jakaś ułuda. Dobrze, zrobimy sobie teraz taką malutką nawrotkę, jeszcze dojadę do samego końca pola i za chwileczkę będę musiał chyba pogonić tego gościa, żeby przypadkiem nie chciał się u mnie zatrudnić po raz kolejny. Mam wrażenie, że ten pan Frenek, czyli sąsiad dziadka, no nie do końca ogarniał tutaj dzisiaj, co miał zrobić, wjeżdżał w płot, albo po prostu pole było krzywe, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale ewidentnie był jakiś duży problem. Dobrze, teraz robimy malutki zakręt w prawo, taki zakręt dziewięćdziesiąt stopni. Tą trawę jeszcze będzie trzeba zebrać. Kurczę, szkoda, że dziadek nie ma jakiejś prasy, może bym normalnie zarobił na nią albo wziął pożyczkę I po prostu zorganizował sobie taką prasę. Zdecydowanie łatwiej by można było potem robić belę, nie trzeba by było tak często tutaj jeździć do tej zagrody. Muszę pogadać z dziadkiem na ten temat, może mnie, może po prostu uda mi się go jakoś uprosić, żebyśmy zorganizowali sobie jakąś tego typu maszynę. Byłoby to zdecydowanie wygodniejsze, jeśli chodzi o pracę tutaj na tym polu. No byłoby to też pewnie sporo szybsze. No ale oczywiście chyba lepiej zatrudnić sobie jakiegoś myślącego pracownika, co wbrew pozorom nie jest proste tutaj. Dobrze, ja sobie teraz podjadę tym na gospodarstwo kawałeczek tutaj, żeby po prostu można było zaparkować. O, może sobie tutaj zaparkujemy tak na chwilę w tym miejscu, a sam teraz wskoczę do drugiego traktora. Po prostu sobie tutaj przeskoczę. O, przebiegniemy się teraz między jednym a drugim traktorem. Tam już po prostu ta maszyna może sobie stać. Jakby deszcz przyszedł, to się nic nie stanie. Natomiast my musimy teraz jeszcze to wszystko tutaj zebrać. Nie ma tego dużo. Myślę, że maksymalnie dwie przyczepki. W międzyczasie zaraz pójdę zobaczyć, jak wygląda sytuacja u tych owiec i kóz, bo generalnie to mam wrażenie, że one dostały teraz gigantycznego boosta, jeśli chodzi o trawę. Zaraz dokładnie to zobaczymy. Jeszcze tutaj zakręt delikatny, teraz idealnie na północ. No i patrzcie teraz, co się dzieje. Tak, zapisywanie oczywiście musiało się włączyć, żebyście wy mogli mieć tego save'a, jeżeli jesteście moimi patronami. Tak, tam właśnie wydaję tego typu save'y z tej serii i nie tylko, więc jeżeli chcielibyście pograć sobie dokładnie tak samo jak ja wraz z dziadkiem, to macie taką możliwość. No i oczywiście, jeżeli zostawicie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, bo nie możecie doczekać się kolejnych odcinków tych szalonych przygód, to również bardzo serdecznie wam za to dziękuję. Chodźmy zobaczyć owce. sto dwanaście tysięcy pięćset siedemnaście litrów. Dziadek naprawdę będzie zadowolony, chociaż wydaje mi się, że jeszcze jedną przyczepkę uda mi się tutaj zebrać. Jestem mniej więcej teraz w połowie tego przejazdu, no może troszkę dalej, ale mimo wszystko tam jeszcze troszkę zostało do zebrania. szesnaście tysięcy sto litrów. Nie jest to oczywiście jakoś bardzo dużo, ale z drugiej strony mało to też nie jest. Podjadę sobie tutaj, rozładuję się po raz kolejny. Owce naprawdę będą teraz mogły dawać bardzo dużą ilość jedzenia. Szczerze mówiąc, chyba nie spodziewałem się, że aż tyle trawy będziemy mogli zrobić z jednego koszenia tutaj tej łąki. W gruncie rzeczy dziadek bardzo zadbał o łąkę, z tego co pamiętam nawoził ją dokładnie, żeby można było tutaj ogarnąć wszystko co trzeba, żeby można było mieć gigantyczne zbiory, ale nie spodziewałem się, że będą one aż tak dobrze, dobre. No chyba że dziadek sypie tutaj jakieś nielegalne nawozy, bo przecież wszystko jest możliwe. To jest tylko przecież polska wieś. Tutaj mało kto kontroluje różne rzeczy. Swoją drogą muszę chyba o to dziadka zapytać, no chyba że sam mi powie, zaraz się przekonamy, bo zaraz to ja w ogóle pojadę do dziadka i powiem mu, że to wszystko jest już gotowe, tylko jeszcze przejadę tu i po prostu zbiorę do końca tę trawę. Nie ma jej dużo, jeszcze tylko wystarczy przejechać tam do końca tego pokosu. To już jest dosłownie kawałeczek. Przy okazji mogę zauważyć jeszcze zagrody, które są po lewej stronie. To jest oczywiście sąsiadka pani Kasia, u której byliśmy w poprzednim odcinku po to, żeby odebrać nasz siewnik. Nie, że ona go nam ukradła, tylko dziadek po prostu go pożyczył. Natomiast jak widzicie, ma tutaj troszkę zagród dla zwierząt, ma między innymi konie, widzę też owieczki, także tutaj pani ma dużo fajnych rzeczy, ma też kilka pól, które sobie od czasu do czasu uprawia, no i wykorzystuje też do tego sprzęt, który pożycza właśnie od dziadka. No i ostatnio w poprzednim odcinku byłem po ten sprzęt po prostu z powrotem.
Przyjechałem po niego, od-, odebrałem, no i mogłem sobie zasiać kukurydzę. Dobra, jeszcze tutaj to zbierzemy, jeszcze zbiorę kilka mijaczków, żeby było, że przyczepka została napełniona na maksa. Tutaj jeszcze chyba został taki malutki pokos, oczywiście z przedniej kosiarki, bo jak pewnie wiecie, to przednia kosiarka to wszystko zgrabia, po to, żeby też koła, które jadą ciągnika, po prostu no nie deptały tego bez potrzeby. No ale my będziemy mieli za chwilę sto procent i to jest świetna wiadomość, to jest kolejne szesnaście tysięcy sto litrów. Oj, teraz to te zwierzęta będą miały co jeść, teraz te zwierzęta będą mogły coś produkować. Teraz na tym będzie można zarobić miliony i oczywiście dziadek, mam nadzieję, będzie zadowolony. No bo wiecie, ja tu przyjeżdżam, ja biznesmen z miasta, ja chcę zarabiać pieniądze, ja chcę tutaj robić biznes, ja chcę, żeby to wszystko się kręciło. A dziadek spokojnie prowadzi to gospodarstwo tak naprawdę rok w rok, rozwija coś, zawsze coś dokupi, zawsze coś ciekawego wymyśli. No i finalnie zarobił już naprawdę bardzo dużo, bo to jest najlepsze gospodarstwo w okolicy, bez dwóch zdań. No ale dobrze, zostawmy to w takim razie. Ja teraz tutaj po prostu sobie podjadę, cofnę tą przyczepką, zostawię ją tak, jak ona stała wcześniej, chociaż tutaj jest też miejsce, gdzie można kupić sobie dodatkowe zwierzęta, ale zostawiamy przyczepkę i jedziemy, słuchajcie, teraz do dziadka. O, chyba nawet dziadek coś ode mnie chce, to dobra, podejdźmy do niego.
O, dobrze, że cię widzę. Jak tam? Trawa już zebrana?
Tak, tak, właśnie skończyliśmy, ale ten Franek to przed robotą chyba dwa piwa wypił. On w ogóle nie nadaje się do pomocy.
Dobra, następnym razem zadzwonię po kogoś innego, a w radiu mówili, że jeszcze kilka godzin ma być sucho. Pojechałbyś może na pole z kukurydzą i rozsypał nawóz?
Pewnie, zaraz to zrobię.
Tylko sypnij tego nawozu tak konkretnie. Dziś i tak nikt nie będzie kontrolował, więc nie żałuj. A i weź tego Ursusa z warsztatu. Sprawdź, czy silnik dobrze chodzi. Niby skończyłem go naprawiać. Tylko maski nie założyłem, ale lepiej dmuchać na zimne.
A właśnie niedawno się zastanawiałem, czy pozwolisz mi w końcu pojeździć tym traktorem. Dobra, biorę go i zaraz jadę na pole. Nawóz jest w garażu, nie?
Tak. Tylko drzwi za sobą zamknij, bo to jest taki lepszy nawóz. Sąsiedzi nie mogą go zobaczyć.
<laughs> Dobra, wszystko jasne. Znowu jakaś tajna operacja. Damy radę. No dobra, to jak dziadek chce, to przetestujemy ten traktor. Słuchajcie, wsiadamy sobie do tego Ursusa. On tutaj stoi w warsztacie. No swoją drogą to będziemy mogli tutaj pewnie jakieś rzeczy mu pozmieniać. Chodźmy zobaczyć, co w ogóle tutaj możemy jeszcze dorobić. Kurde, jaki to jest traktor. Ależ tutaj rzeczy będzie można jeszcze mu ogarnąć. Ale to swoją drogą. Na razie robimy test. Na razie robimy test, więc wsiadamy sobie na tego Ursusa. W ogóle to ma koła takie trochę brudne. Jedziemy w takim razie nawozić. Sami słyszeliście, że dziadek to faktycznie tutaj stosuje jakieś dziwne nawozy. Nie wiem, co on tutaj faktycznie ma. Nie chcę chyba nawet tego wiedzieć. W ogóle to może jakiś skafander kosmiczny powinienem sobie ubrać, jak będę musiał ten nawóz nasypać za chwilę do nawoźnika. Ojej, jak to szybko jedzie, dwadzieścia osiem na godzinę. W ogóle ciekawie się steruje tym Ursusem. No dobrze, ale my tutaj nie przyjechaliśmy zachwycać się teraz tym traktorkiem, tylko przyjechaliśmy wykonać pewną konkretną pracę. Skoro dziadek chce, to jeszcze nawieziemy. Może zdążymy przed deszczem, bo w gruncie rzeczy cały czas jeszcze delikatne słońce jest. Troszkę chmur. Dobra, teraz weźmiemy ten nawoźnik. Ciekawe, czy mnie nie przeważy, bo to by było śmieszne. To jest w sumie tylko Ursus. O, są na... jest i nawóz, jest i nawóz. Już zaraz tutaj proszę, sto, dwieście, trzysta litrów trzysta litrów skondensowanego nawozu, proszę bardzo, i jedziemy na pole. Ciekawe, jaką to ma w ogóle szerokość roboczą, chyba dwanaście metrów, jeśli w katalogu dobrze piszą. Ależ ten traktor jest głośny, słuchajcie, ależ ten traktor jest głośny. Tego się normalnie nie spodziewałem. Dobra, wjeżdżamy na pole i jedziemy, słuchajcie, ależ to jest duże. Myślałem, że w sumie to będzie działać troszkę wolniej, a to osiemnaście kilometrów na godzinę, e, to ja przejadę tym, słuchajcie, dwa czy trzy razy po polu i zaraz będzie to ogarnięte. No ale przede wszystkim my tutaj przyjechaliśmy nie tylko nawozić, ale sprawdzić jeszcze, jak wygląda sytuacja z tym silnikiem, bo dziadek coś tam w nim majstrował. W ogóle mam wrażenie, że układ kierowniczy to tutaj działa troszkę tak dziwnie. Nie wiem, ja się przyzwyczaiłem do mojego Poloneza, tam jednak wszystko działa, tak powiedziałbym, z większym luzem, ale może dlatego, że to ja mam luzy po prostu na maglownicy gigantyczne, a tutaj sytuacja wygląda nieco inaczej. Dziadek generalnie zawsze dbał o swoje sprzęty, zawsze ogarniał wszystko od początku do końca, natomiast no nie spodziewałem się, że da mi tutaj pojeździć tym traktorem. Ja myślałem, że on jest w jakimś takim kiepskim stanie, a tu się okazuje, że on tak naprawdę, ten dziadek, zakończył już jego robotę, no i teraz jedziemy sprawdzić, jak on po prostu działa. Jak będzie działał, to założymy mu maskę, założymy mu wszystkie inne elementy i będzie naprawdę piękny traktor. Ciekawe w ogóle, czy dziadek ma do niego kabinę. Dobra, robimy teraz skręt w prawo. Ależ tym normalnie się ciężko jeździ. Mam wrażenie, że tutaj ja po prostu skręcam, a ten traktor reaguje z takim jakby opóźnieniem. No inna sprawa, że trzeba się troszeczkę z nim posiłować, ale spoko, fajna rzecz. Swoją drogą kiedyś w prawdziwym życiu jeździłem takim Ursusem, co prawda nie trzysta sześćdziesiąt, ale trzysta trzydzieści, więc tym troszkę mniejszym bratem i faktycznie wrażenia z jazdy były bardzo podobne jak teraz, czyli trzeba było się namęczyć, żeby tutaj cokolwiek skręcić, czy w lewo, czy w prawo, ale z drugiej strony naprawdę fajny ciągnik. Wiecie, co mi się najbardziej podoba w tym ciągniku? Że on w tym momencie nie ma żadnych osłon, nie ma nic. Co prawda w prawdziwym życiu jakbym wyjechał takim na pole, to pewnie zaraz bym zatarł silnik albo coś innego, bo przecież wszystkie pyły tutaj normalnie by się dostawały do środka. No ale na szczęście tutaj możemy sobie taką maszyną po prostu pojeździć. I zobaczcie, ja już wysypałem tak naprawdę połowę tego skondensowanego nawozu, który miałem przed chwilą w zbiorniku. Zostało tylko niecałe sto pięćdziesiąt litrów. Czy będę w stanie przejechać jeszcze raz tam i z powrotem, czy jednak będzie to niemożliwe? No wygląda na to, że tutaj nie, dlatego że po prostu szerokość tego pola jest jednak zbyt duża, ale spokojnie, jakoś to sobie ogarniemy. Teraz delikatny zakręt w prawo i jedziemy znowu na południe. Dobrze, tutaj ewidentnie jest za du-, za szeroko, ale spokojnie, jeszcze tutaj będę mógł wrócić. Ewidentnie ten traktor działa bardzo dobrze, chociaż odnoszę wrażenie, że delikatnie skrzypi, coś skrzypi, jak po prostu nim skręcam. Widzę też, że dziadek zamontował jakieś takie szersze opony do przodu, bo oryginalnie to były na pewno inne. No ale wiecie, dziadek to lubi różnego rodzaju przeróbki sobie robić. Podobno kiedyś nawet sam zrobił tłumik, ponieważ stary mu po prostu przerdzewiał. Podobno, bo ja akurat tego nie widziałem i ten tłumik, który teraz jest tutaj załadowany, zamontowany, to jest właśnie jego samoróbka. No dziadek to w swoim warsztacie to naprawdę dużo rzeczy potrafi zrobić i dzisiaj to mało kto by był w stanie coś takiego tutaj, oj, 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 niedobrze, niedobrze, nie można marnować tyle nawozu, czekajcie, ojejku, ja chcę do, do tyłu jechać, a traktor mi jedzie do przodu.
Dziadku, chyba ci będę musiał powiedzieć, że ten traktor nie ogarnia skrzyni biegów, bo ja wrzucam mu wsteczny, albo ja nie ogarniam, może ja powinienem tutaj jakoś inaczej sobie jeździć, nie wiem. W każdym razie dziadek na pewno będzie zadowolony, bo cały czas jeszcze nie pada, przyjdzie deszcz, to całe te wszystkie te, jak widzicie, białe granulki, które tutaj nawet nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc, to jest podobno jakiś nawóz, ale jedyne, co widziałem na etykiecie, to słuchajcie, trupią czaszkę i jeszcze jakieś inne dziesięć oznaczeń, które absolutnie nie wyglądały tak, jakby to miał być środek ochrony roślin, ale dobra, to dziadek sypie, więc ja się nie będę w to mieszał. Zostało dziesięć litrów nawozu, słuchajcie, osiem, nie będę tutaj sypał podwójnie, bo jeszcze wypali trawę normalnie. No dobrze, to jeszcze podjedziemy sobie i napełnimy chyba jeszcze raz, czekajcie, muszę sobie tutaj troszkę cofnąć. Fajny ten traktorek, powiem wam, że naprawdę pocieszny mały traktorek, którym możemy sobie pojeździć, tylko trzeba tutaj będzie delikatnie wycofać, żeby dziadkowi nie przestawić drzwi ani niczego takiego, żeby się nie okazało, że jeszcze będzie musiał, oj, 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 zahaczyłem tam troszkę, ale na szczęście nic wielkiego się nie stało. Fajny ma ten kombajn, ciekawe, kiedy będę mógł z niego skorzystać, chociaż może wcale, bo dziadek to w sumie powinien się wykurować, jak tam jedzie do tego szpitala w końcu za niedługo, to mam nadzieję, że pojedzie, wróci i będzie mógł sobie dalej gospodarstwo po prostu przejmować. Dobra, jedziemy teraz dalej. Jeszcze chyba jeden przejazd tutaj będę musiał zrobić. Dziadek będzie za chwilę mega zadowolony, jak zawioz-, jak ogarnę tutaj to wszystko, no bo przecież całe pole będzie nawiezione, tak mi się wydaje. Swoją drogą jestem też ciekawy, czy inne pola są już też ogarnięte, ale fajnie tutaj po prostu jedziemy teraz na raz, nie będzie trzeba już wracać, oszczędzimy trochę nawozu, a to znaczy, że zaoszczędzimy trochę pieniędzy. No ten nawóz oczywiście też jakiś tani nie jest, ale ja nie wiem naprawdę, skąd on go zamawia, no bo przecież normalnie w sklepie to takiego nawozu chyba nie można kupić. Chyba że można, wiecie co, tylko nie wiem, czy tam nie było takiej jeszcze informacji, że powinno się go jakoś rozcieńczyć, nie wiem. W każdym razie muszę dopytać dziadka kiedyś, prędzej czy później może mi powie po prostu, co to jest za nawóz, jak on działa i dlaczego podobno trzeba go kontrolować. Nie wiem, sprawdzimy, ale na razie dokończymy sobie tutaj po prostu rozrzucanie tego nawozu. Tak sobie patrzę i widzę, że to drugie pole, które ma dziadek, jest nawiezione na sto procent, więc nie będę musiał już tutaj przyjeżdżać. No a skoro już tyle rzeczy udało się zrobić, no to w takim razie na dzisiaj to będzie wszystko, a ciąg dalszy nastąpi.